Jeziorak to trzeci odcinek z cyklu Iława, Jeziorak i siedemnaście wysp Jezioraka z drona. W poprzednich odcinkach ujrzeliśmy Iławę spod niebios w letniej i w białej szacie. W trzecim odcinku zapraszam Was na lot nad najdłuższym jeziorem w Polsce i jego siedemnastoma wyspami. Naszą przygodę rozpoczynamy nad północnym jego brzegiem, nieopodal wsi Dobrzyki, lokowanej na prawie chełmińskim w tysiąc dwieście osiemdziesiątym siódmym roku, położonej w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie iławskim, w gminie Zalewo. Jezioro Jeziorak, nazywane również Gizerek, Jeziorzyce, to przede wszystkim znane jako najdłuższe jezioro w Polsce, którego długość, mierząc odległość dwóch najdalej wysuniętych punktów na południe i północ, wynosi dwadzieścia trzy przecinek siedem kilometra. Mierząc zaś środkiem akwenu, długość jezioraka wynosi dwadzieścia osiem przecinek dwa kilometra. Ma on powierzchnię trzydzieści cztery przecinek pięćdziesiąt pięć kilometrów kwadratowych, objętość sto czterdzieści jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy metrów sześciennych i linię brzegową o długości dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć kilometra, z dnem słabo zróżnicowanym, w większości płaskim. Pod względem wielkości jeziorak zajmuje szóstą pozycję wśród polskich jezior. Jest to jezioro rynnowe, przeważnie z wysokimi, stromymi brzegami, położone na wysokości dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa metra nad poziomem morza. Jego średnia głębokość to cztery przecinek jeden metra, zaś maksymalna głębokość wynosi dwanaście przecinek dziewięć metra i znajduje się w okolicy wyspy Gierczak Duży. Maksymalna szerokość jezioraka mierzona od lewego do prawego brzegu wynosi trzy tysiące dwieście metrów i znajduje się w okolicy Siemian. Minimalna zaś szerokość akwenu to sto dziewięćdziesiąt metrów i ujrzymy ją w okolicy wsi Matyty.
Jeziorak leży w obszarze Parku Krajobrazowego Pojezierza Iławskiego na terenie trzech gmin: gminy miejsko-wiejskiej Zalewo i gminy wiejskiej oraz miejskiej Iławy. Na Jezioraku położonych jest siedemnaście wysp, które nazywają się Kuklina, Polajńska, Czaplak, Rejka, Kępka, Kobiecak, Rybackie Kępy Północne, Rybackie Kępy Południowe, Bukowiec, Lipowy Ostrów, Łąkowa, Gierczak Duży, Gierczak Mały, Pustelnia, Mała Żuława, Wyspa Miłości i największa na Jezioraku, jedna z większych w Polsce, Wielka Żuława, leżąca całkowicie w obszarze miasta Iławy. Całkowita powierzchnia siedemnastu wysp Jezioraka wynosi dwieście trzydzieści hektarów. Szczegółowo wyspy te poznamy w kolejnych odcinkach mojego filmowego cyklu z drona. Lecąc od północy mijamy zatoki Polańska, Rudnia, Kraga, Zimny Kąt, Smolny Kąt, Widłągi, Naświerki, Porębska, Mazurska i Żabi Róg. Na naszej trasie przemierzymy obok cieśnin Matecka, Bramka Pomielińska, Bramka Płaska, Cieśnina Widłąska, a także półwyspów Ostry Róg, Świerkowy, Mały Widłążek, Indyjski, Żabi Róg, Mała Żuławka i Nieprzyjazny Półwysep. Badania wykazały, że Jeziorak posiada trzecią klasę czystości wody oraz drugą kategorię przydatności na degradację. W takich warunkach wodnych znakomicie żyją tu ryby: amur, boleń, jaź, karaś, karp, krąp, lin, leszcz, miętus, okoń, płoć, sandacz, sum, szczupak, węgorz i wzdręga. Nad wodami Jezioraka dostojnie szybują i eksponują się bączki, bąki, bieliki, błotniaki stawowe, czaple, kaczki, kokoszki, kormorany, łabędzie, łyski, mewy, perkozy, rybołowy i trzciniaki.
Wody Jezioraka bezpośrednio łączą się z Jeziorem Płaskim, a w czasach przed drugą wojną światową również z jeziorem Widłągi, które obecnie jest zatoką Jezioraka. Z innymi jeziorami Jeziorak łączą dwa kanały. Najstarszy w Polsce kanał Dobrzycki z tysiąc trzysta trzydziestego czwartego roku o długości dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt metrów łączący Jeziorak z jeziorem Ewingi oraz kanał Iławski, którego dwustusześćdziesięciometrowy odcinek łączy od tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku Jeziorak i jezioro Dauby. W dwa tysiące piątym roku przedłożyłem do Iławskiego Urzędu Miasta projekt budowy kanału Szymbarskiego, który połączyłby drogą wodną Iławę, jeziora Silm i Szymbarskie z położonymi nad jego brzegiem ruinami czternastowiecznego zamku kapituły pomezańskiej w Szymbarku. Z Jezioraka wypływa rzeka Iławka, która wpływa do jeziora Iławskiego i rzeki Drwęcy. Przez Jeziorak przebiegały cztery mosty, z których do czasów współczesnych funkcjonuje jeden. Pierwsza lokalizacja studwudziestometrowego drewnianego mostu, zwanego Długim Mostem, który łączył nieistniejącą dziś wyspę Małą Żuławę, obecnie osiedle Kormoran, ze średniowiecznym miastem Iława, znajduje się w miejscu obecnego mostu, dzielącego od tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku Jeziorak na Mały i Duży. Druga lokalizacja to most drewniany o długości trzystu sześćdziesięciu pięciu metrów, wybudowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku na potrzeby historycznego filmu Gniazdo, który przechodząc przez Wyspę Miłości połączył od zachodu ląd stały z wyspą Wielka Żuława. Trzecia lokalizacja studwudziestometrowego drewnianego mostu wybudowanego w tysiąc dwieście sześćdziesiątym dziewiątym roku, zwanego Mostem Leniwym, znajduje się pomiędzy Półwyspem Małej Żuławki i Półwyspem Nieprzyjaznym, znajdującym się w północnej części Wyspy Wielkiej Żuławy. Czwarta lokalizacja to średniowieczny most drewniany o długości sześćdziesięciu metrów, który łączył ląd stały z wyspą Kobiecak koło Matet.
Z Jezioraka przez kanał Iławski i Elbląski oraz przekop Mierzei Wiślanej możemy dopłynąć do Zatoki, Gdańska i Morza Bałtyckiego. Najpopularniejsze ośrodki wypoczynkowe nad Jeziorakiem to Matyty, Siemiany, Wieprz, Gubławki, Chmielówka, Makowo, Jezierzyce, Jażdżówki, Sarnówek, Kwiry, Szałkowo i Iława. Nad brzegiem Jezioraka przebiega międzynarodowy szlak Świętego Jakuba, szlak śladami Elisabeth Lemke, śladami Maxa Toeppena oraz opracowane przeze mnie szlaki noszące tytuły Wokół Jezioraka, Rezerwat Jeziora Jasne i Czerwica, Makowo, brzegiem jezior Twaruszek, Stęgwica, Gardzień, Osa, Parkun, Duży Plajtek, Urowiec, Jezioraka oraz szlak Jerzwałd, wiodący szlakami pana Samochodzika i pisarza Zbigniewa Nienackiego. Jezioro Jeziorak cenione było w okresie międzywojennym przez znawców kulinariów. Tu odławiano i wysyłano do Berlina słynnego błękitnego węgorza, którego można było również skosztować w mieszczącej się w iławskich ratuszowych piwnicach restauracji, do której smakosze zjeżdżali nie tylko z całych Prus Wschodnich. Jezioro Jeziorak to perła Pojezierza Iławskiego, której warto poświęcić czas, aby poznać jej uroki z lądu, wody i powietrza, zachwycić się bogactwem fauny i flory, fascynującą historią i kulturą. Bez wątpienia Jeziorak to jeden z najbardziej atrakcyjnych i malowniczych akwenów w Polsce, idealny zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych miłośników turystyki, rekreacji i wypoczynku. Nasz przelot kończymy nad jedynym miastem nad Jeziorakiem, Iławie, stolicy powiatu, lokowanym na prawie chełmińskim w tysiąc trzysta piątym roku. Tu znajdziemy między innymi Ekomarinę, Port Iława, Port Związku Gmin Jezioraka, Międzyszkolny Ośrodek Sportowy zwany potocznie Bazą, przystanie, mariny, sklep żeglarski, wypożyczalnię sprzętu wodnego i nadbrzeżne restauracje.
Iława raduje, uczy i inspiruje. Do odwiedzenia Iławy i Jezioraka zachęcam i motywuję. Zapraszam na kolejne odcinki o siedemnastu wyspach i ciekawostkach Jezioraka. Pozdrawiam.